The first step in a dream takes you further than a thousand in this world.
Yes.
The veil may not be pierced so easily as flesh. Greater nightmares yet live. Death is but a chance for rebirth. This is the key to a crucible that stretches the sanity of the mind.
Did you really think this would work?
Please, we won't hurt you.
Failure, ambivalence, death, a final abyss of unending darkness.
Destroying you.
Embraced by misery, a howl from the void.
You want the Atlas? Take it. It's yours.
Come to the edge of the abyss.
But Orius, Orius, I will burn to the ground. Perhaps the suffering of my fellow citizens will finally stir something. What's this? A real challenge. You finally caught my attention. Die.
Dobra, to jest śmiech na sali, kurwa. <laughs> Ja pierdolę. Miało być epicko. No ale jest praktycznie one shot.
Behold the face of your unmaking.
Father,
Szkoda tylko, że się Storm od razu na pysku są.
why would you do this?
Imperfection must be reshaped. You must be reshaped.
I must have time to gather my will.
The end is the beginning. It must be perfect.
For whom? Father, it's me.
Everything short of perfection is irrelevant.
To me, exile, quickly! Stay close.
The others found strength in the epidemic.
Come to the edge of the abyss.
They became reliant on it. I am not so foolish. Die.
Is life really interesting enough to warrant all this pain?
This world is
Die.
This city is nothing. Rain of stars! Obliteration! Why resist?
The edge of death, my heart races. I am alive.
Valor, You were my greatest creation.
Me.
I... I'm so sorry, Father. I'm so sorry it came to this.
No smutna walka trochę. Jak nagrywam, to lekkie lagi łapią, mam nadzieję, że tego nie będzie widać na nagraniu. Ale overall damage jest spoko. Teraz zginąłem, bo miałem buga, że się nie wczytały tekstury, ale też, też jest związane pewnie z nagrywaniem. No i nie jesteśmy w stanie na Sirusie zdobyć wszystkich charge'ów na Wal. O chuj. No właśnie. On ma dosłownie jeden H P. <laughs> O, śmieszne. No myślę, że bez problemu go zabiję, ale nie dziwi mi się, jakbym zrobił to na ostatnim Brawl Hallu, albo w ogóle. E, by the way, z Droxa fajny drop. E, nie z Droxa, z Huntera. E, Vicious Projectile Sapo dostałem. I amulet warty trzydzieści C. Ale Vicious Projectile to w sumie mogę sobie nastakować totemu wcześniej. Od razu w niego wskoczyć. Ludzie, wkurwia mnie to. Człowiek przychodzi i od razu tepa na mordę dostaje.
Feel the thrill of
The void.
At least I felt something.
Don't animal. Animals. Rękawice. No spoko. Okej, Zana, otwieraj portal. Idziemy do hideoutu. Był chyba jakiś achievement, coś wyskoczyło mi. Za Awakener dziewięć. Oczywiście trochę cheatowałem Awakenera, żeby wybić dziewiątkę, bo mam cztery Watchstone'y, jeszcze nie mam wszystkich i po prostu respektnąłem cztery pointy, żeby wziąć tego plus jeden. Nie? No i teraz najważniejsza część całego procederu. Jakieś dobre rolki. To nie ma znaczenia w zasadzie, to można później zmienić. W zasadzie to powinno się zawsze go sforsoketować, jeżeli się nie mylę. osiem atak speedu. Mamy trzy Valorby. Czyli przeznaczenie mówiło, że tak, będziemy mieli rary. Co śmietnik, ja pierdolę. Czegoś ty się spodziewał. Ile to kosztuje? Hmm, czterdzieści C. Nieźle. No nic. Build ma fajny damage. Na mapach, w korytarach mnie wkurwiały te miniony z Huntera. No i to w zasadzie tyle. Cała reszta tych Conquerorów jest banalnie prosta. Nic. sześć minut walka. No oczywiście ja mechanicznie jestem kurwa pierdoloną żabą, nie? Nic nie potrafię zrobić, więc trochę to wolno zeszło i musiałem umrzeć cztery razy, ale overall Awakener dziewiątka O P. Nic. Polecam build, zajebisty bosser, niedobry mapper, ale daje radę. Oczywiście w lejcie będzie damage'u w chuj więcej. Nara.